Hi guys, witajcie na moim kanale, nazywam się Lexy i w dzisiejszym odcinku lecimy na wakacje. Ja, tylko ja i ty, okej? Sami, we dwójkę, okej? Tak naprawdę lecę całkiem, całkiem sama. Zabieram was ze sobą, żebym chociaż miała z kim gadać, nie? Bo boję się, że przez te 4 dni będzie odwali mi trochę. Ale lecimy do Portugalii, do Fatimy. Całkiem sama lecę. Okej, ogólnie jak wymyśliłam ten pomysł, to stwierdziłam, Lexy, będzie super, spędzisz czas ze sobą. Teraz, dzisiaj jak się rano obudziłam, przysięgam wam, złapał mnie taki leciutki stres, że what the... Co ty robisz, babo? Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. W każdym razie ja mam na 13 samolot, jest za pół godziny muszę wyjeżdżać, więc się szybko pakuję i lecimy. Bye! O kurde, ale jest dziwnie. Czekajcie, bo ja muszę ogarnąć, gdzie ja lecę.
Інформацію про залишений багаж службу.
Dobra, słuchajcie, jest gorzej niż myślałam. Czuję się jak ogromny loser. Ogromny. Nie wiem, jak wam... Co za wieczna chata. Okej, słuchajcie, jestem już od jakichś 20 minut sama. I pierwsze przemyślenie to jest na pewno, że ja muszę jak najszybciej się zakumplować z kimś. Czuję się jak ogromny loser, czuję się mega niepewnie, nie wiem, co się dzieje. Mam wrażenie, że wszyscy się na mnie patrzą i się zastanawiają, czemu ona idzie sama, what a loser. To pewnie jest tylko w mojej głowie. W każdym razie bardzo, bardzo chciałabym się z kimś zakumplować, z kimkolwiek, serio, facet, kobieta, stary, młody, po prostu, żeby... Dziwnie to jest i boję się też nagrywać, ale to mam wrażenie, że jest tylko i wyłącznie dlatego, że jestem w Polsce jeszcze. Mam nadzieję, że jak przyjadę do Portugalii, to zejdzie ze mnie ten stres nagrywania, ale tutaj po prostu... Dobra. Na razie wszystko poszło pomyślnie, zaraz wsiadamy na samolot i lecimy do Portugalii. Żyjemy! Słuchajcie, jestem już w Portugalii, wszystko poszło dobrze, gładko. Teraz ja muszę znaleźć wypożyczalnię samochodów, bo musimy przejechać teraz 160 km do Fatimy, nie? Więc trzymajcie kciuki za to, bo to są takie sprawy dorosłe, bla bla bla, wiecie, wynajem samochodu, więc mam nadzieję, że oni wszystko tam dadzą mi i będzie git. I że nie obrysuję samochodu, ja się zawsze boję, jak jadę czyimś autem, że obrysuję. Dobra, musimy iść szukać.
Ale mamy furę, słuchajcie. Jeny, ile cudowania, żeby dostać ten samochód, ale w końcu jestem w środku. Mamy BMW, fancy rich people type shit. Zaraz tutaj pokażę wam przebitkę. Sorry, ja się bardzo cieszę, bo nie wierzę, że tutaj jestem, nie wierzę, że udało mi się. Ja wiem, że to w sumie ja jestem dorosła i że to nie powinno być jakiś wyczyn, ale po prostu się bardzo cieszę. No, więc mamy samochód, jedziemy teraz coś zjeść. W ogóle czuję się taka wolna, krzyczę. Myślałam, że będzie mi smutno i trochę chętnie do kogoś pogadała, ale ogólnie czuję się taka wolna, mogę robić, co tylko chcę. Czy chcę tam iść, czy chcę tam, czy chcę tu usiąść, czy chcę poczekać, czy chcę... Wszystko mogę robić. Dobra, słuchajcie, zaraz sprawdzamy trasę. Się boję, że ja ten samochód zarysuję. Fuck it up! Ja pierniczę, ale się cieszę. Dobra, okej, widzowie. Misja jak na razie looking really good, looking really good. Gdzie ja mogę was postawić? Sprawdzamy, ile mamy drogi do Fatimy, do hotelu. Godzinę i 12 minut, więc nie jest źle. Ja pierniczę, jestem w Portugalii sama! Wow, I didn't think I was gonna be this happy, yo, what the fuck? Ustawiamy fotel, musimy podłączyć telefon, żeby puścić swoją muzę. I jedziemy, w ogóle tu jest tak ładnie, widziałam na razie tylko jakieś... Dobra, za dużo gadam, jedziemy! Ja pierniczę, słuchajcie, podjeżdżam pod hotel. W ogóle droga tutaj, tak, tu jest pięknie. Tu takie piękne krajobrazy są. Ja brzmię jak jakaś starsza pani, moja babcia zawsze mówiła, krajobrazy ładne, ale serio, bardzo, bardzo ładnie tutaj jest w Portugalii. Ale patrzcie, jaki hotel. On nie jest jakiś nie wiadomo co, ale po prostu jak vibe. Jedziemy do pokoju teraz oczywiście. Mam podobno widok na ogród, a tutaj podobno jest ładny ogród, więc idziemy zobaczyć. Dobra, okej, robimy mini room tour. Ja dosłownie weszłam 15 sekund temu, więc jeszcze nie widziałam za bardzo tam pokoju, ale łazienka jest fajna, jasna, przestrzenna. W ogóle uświadomiłam sobie, że mogę normalnie sobie buty zostawić przed drzwiami, bo przecież nikt nie będzie wychodził oprócz mnie. Dobra, tak wygląda pokój. Ładnie, ładnie, duże łóżko, fajnie, telewizor jest. Sprawdzamy, jak wygląda ogród. Uuu, okej, to jest widok na przód. Tu ja przed chwilą wjeżdżałam, ale patrzcie, tam jest ten, jak to się... Jaki mam brzydki palec, ja pierniczę. Ogród oliwny, tak się nazywa? Drzewa oliwne, olive trees. Dobra, skok na łóżko in 3, 2, 1. Oh.
Co ja mam teraz ze sobą robić? Ja nie wiem, co ja mam ze sobą teraz robić. Ja muszę ogarnąć jakiś plan. Okej, plan na dzisiejszy wieczór jest taki. Ja przez godzinę teraz odpocznę, położę się na chwilę. Nie mogę iść spać, bo wtedy nie zasnę w nocy. Podłączę sobie telefon, bo mam jakieś 6% i potem pójdziemy szukać kolacji razem. Just me and you, bitch. Na szczęście, jakbyśmy niczego nie znaleźli, to tuż przed tym hotelem jest Burger King, więc zawsze mamy tę opcję. Ale fajnie by było pójść sobie na jakąś kolację, jakąś pizzę. Nie, co się w Portugalii je? Dobra, ja bym chciała pizzę, więc poszukamy pizzę, okej? Słuchajcie, dobra, jestem już w tej restauracji i tutaj nie ma nikogo. Tu jest ogromna, pusta restauracja, jest tylko dwóch kelnerów i oni w ogóle, jak ja weszłam, to się poczułam, oni się tak ucieszyli, jakby tutaj ludzi, i oni, jakby oni klientów nigdy nie mieli. Zaraz wam pokażę, jak tutaj wygląda. Boję się, że tutaj jest niedobre jedzenie, dlatego nikt tu nie przychodzi, bo jest kurde piątek, 21, a tutaj w ogóle nie ma ludzi, jest taka cisza, jest tak dziwnie, ale ten kelner jest bardzo miły. A ten pan mi nie dał karty, nie dał mi menu. Po prostu zapytał się, co chcę jeść. Ja powiedziałam, spaghetti, więc ja nie mam pojęcia, ile tu wyjdzie. O, okaże się, że jakieś 100 euro za makaron i frytki. Słuchajcie, update sytuacji, przyszły frytki. I nie obchodzi mnie to, czy to jest drogo, bo ten pan kelner jest taki miły. On mi tak głęboko w oczy patrzy, jemu tak zależy. To jest takie słodkie. Dobra, test frytek. Kurczę, są bardzo, bardzo mokre. I takie jak nogi ośmiornicy. Są bardzo niedobre. Dawno nie jadłam tak brzydkich frytek. Ziemniak jest praktycznie surowy, nie ma w ogóle soli. Jest mega mokre, jest mega niedobre. Ale czuć, że są takie domowe. Nie no, zobaczcie. Słuchajcie, poprosiłam o majonez i myślałam, że ten pan mi przyniesie, wiecie, dwie saszetki, trzy. Dlaczego on mi przyniósł pół słoika? Mówię, oni mnie traktują jak ja chyba jestem klientem roku, bo tu naprawdę oni się tak starają, biedni. Jednak nie. Ja pierniczę. Słuchajcie, update sytuacji. Przyszedł makaron, jest ogromny i jest jedna rzecz, której ja nienawidzę, nienawidzę z całego serca. To jest przyprawa jedna. Jest to oregano, a oni tutaj wywalili pełno tego, czuć same oregano. Naprawdę jest okej. W porównaniu do frytek to jest git.
Hi koleżanki, słuchajcie, zapomniałam piżamy. Ej, ja wam chyba nawet nie mówiłam jeszcze, dlaczego ja tu właściwie przyjechałam do Fatimy, więc teraz dwa, trzy zdania o tym, why I'm here. Ja od jakiegoś czasu czuję, że bardzo oddaliłam się od Pana Boga, od religii ogólnie. Zauważyłam, że nie robię nic za bardzo, żeby to zmienić i strasznie tęsknię za dobrą relacją z Bogiem i mam wrażenie, że ostatnio zaczęłam gonić niewłaściwe rzeczy, czyli na przykład za bardzo skupiam się na karierze, na tym, co tutaj, na tym świecie, światowe rzeczy, o. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. Zaczęłam się właśnie skupiać bardziej i gonić takie światowe rzeczy, takie w sumie niepotrzebne rzeczy. To nie jest nawet odrobinę ważne w porównaniu do tego, co... Kurde, ciężko mi się gada, co tak naprawdę jest ważne, nie? I wydaje mi się też, że podjęłam niektóre decyzje, które kurde, gdybym mogła cofnąć czas, to raczej bym ich nie podjęła i nie chcę dalej tak prowadzić swojego życia i chciałabym pogłębić swoją wiarę. No więc taki monolog ode mnie. I postanowiłam, że będę co wieczór czytać trochę Biblii. Nawet dwie strony. Już trochę zaczęłam czytać, w sensie od kilku tygodni zaczęłam czytać, ale tak nieregularnie, a teraz chcę właśnie codziennie, więc trzymajcie kciuki, żeby mi to wyszło i pamiętajcie, że to, co tutaj jest na ziemi, that's not the important stuff. Janek, ja się cieszę, że tutaj jestem. Naprawdę mega dobrze się tutaj czuję.
Good morning, słuchajcie, ja przed chwilą wstałam i szukam teraz outfitu i znalazłam taki, ale czuję się trochę jak pani młoda, jak w tygodniu swojego wesela, patrzcie. To jest taka góra z Zary, taki, to jest sweterkowe, to ma takie ładne falbanki tutaj, a tu na dole jest taka spódnica długa, czekajcie, chcę wam pokazać w całości. Widać? W każdym razie i nie wiem, czuję się jak pani młoda trochę. Ale to jest wygodne. Okej, plan na dzisiejszy dzień wygląda tak, że ja się teraz ogarniam, nie zdążyłam wstać na śniadanie, <laughs> więc coś po drodze ogarniemy i idziemy do tego kościoła, tam gdzie ta bazylika, to chyba jest bazylika. To jest 15 minut spacerkiem ode mnie, więc przejdziemy się, a potem wrócimy tutaj, zabierzemy auto i pojedziemy sobie do Lizbony, bo tam jest dużo fajnych rzeczy do robienia, więc widziałam na TikToku, sprawdzałam, co można robić w Lizbonie i tam jest kilka ładnych miejsc, więc zapraszam na dzisiejszy dzień. Ej, słuchajcie, w ogóle misja na dzisiaj to jest zaprzyjaźnić się z kimś, bo fajnie by było, jakby po tej Lizbonie, że jakbym miała z kim chodzić i pogadać, bo trochę się boję. Będę dzisiaj do wszystkich się uśmiechać i może ktoś zagada.
Okej, jestem gotowa do wyjścia. Muszę jeszcze wziąć taką koszulę na ramiona, bo wydaje mi się, że nie wypada tak z gołymi ramionami tam chodzić. I w ogóle wyglądam jak jakaś bananowa matka jakichś bachorów. <laughs> Nie wiem, co tu się stało. Idziemy. W ogóle zawsze w latynoskich krajach, bo Portugalia to też są chyba latino, oni zawsze myślą, że ja jestem tutejsza. Oni zawsze do mnie się odzywają w ich języku, czy to w Meksyku, czy to nie wiem, gdzieś jeszcze ja byłam. Zawsze po prostu zaczynają do mnie gadać po hiszpańsku, czy tam whatever. I ja mówię, no habla español. I oni zawsze tak, bo oni myślą, że jestem stąd, nie? Dobra, idziemy na spacer. Okej, jen, jakie łapy, ja pierniczę. Słuchajcie, ja się szybko przebrałam i teraz jedziemy do Lizbony. O, zaświeciły się, dobra. Hi guys, okej, słuchajcie, dzień... Ale słuchajcie, co się stało dzisiaj w nocy, nie? O pierwszej w nocy dostałam SMS-a od linii lotniczych, że zostało 24 godziny do twojej podróży. Ja miałam takie, what the fuck, o co chodzi? Bo ja myślałam, że ja w poniedziałek o pierwszej w nocy, czyli właściwie wtorek, że ja wtedy wylatuję i że ja w Warszawie jestem z powrotem we wtorek o 6. Okazuje się, ja jestem głupia, że ja lecę w poniedziałek o pierwszej w nocy i to jest To jest, że ja dzisiaj muszę już jechać na lotnisko w niedzielę. Nie wiem, po prostu pomyliło mi się, okej? W każdym razie zakupiłam hotel o jeden dzień za długo, wynajem samochodu o jeden dzień za długo, bo myślałam, że zostanie mi jeszcze cały poniedziałek i że w poniedziałek w nocy wracam. But she's a dumb girl, she's dumb, she's stupid. Dobrze, że ten SMS mi przyszedł, słuchajcie, gdyby ten SMS mi nie przyszedł, to ja bym... Hulaj dusza, piekła nie ma, ja bym tu jeszcze została, ja bym tu spała jeszcze i ja bym wtedy, mój lot by mi przepadł i musiałabym kupować jeszcze raz. Więc dobrze, że ten SMS mi przyszedł. No, więc idziemy się teraz ogarnąć na mszę. Jaki jest plan na dzisiaj? Kurde, no. Myślałam, że znowu pojedziemy sobie, nie wiem, na plażę czy coś porobić, taki full free day myślałam, że mamy, ale mamy tak, no, średnio. A, ale bardzo bym chciała się opalać, więc na pewno na liście dzisiejszych zadań będzie opalić się, więc po mszy pójdziemy tam za tym kościołem był taki piękny ogród oliwny i tam były takie wielkie kamienne ławy, więc ja tam usiądę i mam nadzieję, że się opalę. Dobra, outfit. Dobra, słuchajcie, kupiłam dla was różańce. Kupiłam 3 różańce i chciałam wam rozdać, wysłać, nie? Więc jak coś, to możecie napisać komentarz i ja wybiorę 3 osoby. Kupiłam 3, bardzo ładne, patrzcie. Patrzcie, jakie blue, jakie bubbles. Patrzcie, jaki ładny jest ten różaniec. On jest przepiękny, bardzo mi się podoba. Jeden taki, wszędzie z tyłu jest napisane Fatima. I kupiłam też taki różowy, bardzo, bardzo ładny. W każdym razie on się zepsuł, zanim zdążyłam odpakować i teraz ja, okazuje się, że jestem mechanikiem też i <laughs> mam pincetę. Krzyż odpadł. Mam pincetę i od pół godziny, przysięgam wam, od jakichś 25 minut siedzę tutaj i próbuję to zrobić. I jestem już tak blisko, już to mam, już to parę razy już miałam, wystarczyło ostatnią rzecz zrobić i cały czas mi to ucieka. Pierdziele, nie no serio. <gasps> Naprawiłam! W końcu! Okej, guys, ja już jestem ogarnięta, gotowa, jedziemy do Lizbony. Okej, let's go!